Witam, witam wszystkich serdecznie, hodowców, hodowczynie. No, spotykamy się 14 raz. Dzisiaj 14 lot starych gołębi. Kończymy wyścigi maratonem, trzeci maraton. Gołąbki wystartowały z miejscowości Tarnów o godzinie 6:25. Dzisiaj mamy niedzielę, 31 lipca. No cóż, ja zakoszyłem swoich gołąbków 32 sztuki. Poszły same najlepsze. Pająk został w domu, akurat on już jest, przeszedł sobie w tym sezonie, ma dosyć latania. Cóż, co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo dziękuję wszystkim, którzy oglądali moje filmiki, komentowały, kciuki do góry. Także bardzo dziękuję wszystkim za cały sezon, że wytrwali ze mną. No akurat udało się mi wszystkie 14 lotów przelecieć. W miarę jest wszystko w porządku, cieszę się z tego. Udało się mi wylatać kategorię A 295, jestem mistrzem w oddziale. Kategorię B 237, jestem ósmy w okręgu, jestem drugi w oddziale, także też super. Kategoria B i C jest do poprawienia jeszcze, no dzisiaj się wszystko rozstrzygnie, no poszły te, co mogą poprawić. W oddziale jestem trzeci z całości, szósty jestem z 50, bo z ostatniej Niemiec mi 4 weszły, ale nic się nie dzieje, wszystko w porządku, także cieszę się, że jest tak, no będziemy walczyć do końca, tak, dzisiaj zobaczymy, jak mi polecą. No cóż, no pogoda pod chmurą, od Katowic leje, nawet i dalej, bo syn wraca z Niemiec, właśnie dzwonił mi, ale wiatr jest zachodni, myślę, że powinno być, powinny iść, no jak się wstrzelą w kierunek, to pójdą. Nie jest tutaj źle u nas w każdym razie, może bardziej te przebicie między Opolem a Katowicami tutaj pod Brzesko, ale myślę, że będzie wszystko w porządku, także jak się pokażą pierwsze, będziemy nagrywać, także do usłyszenia. No witam Cię. Dobra, jest pierwszy u nas teraz. No okej, dziękuję Ci. Mamy pierwszego gołąbka, jest super. Chodź, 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 chodź. Jest pierwszy gołąbek, jest super, brawo. Brawo, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. 883. Rewelacja, dobra. No idź, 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 idź. No idź. No idź.
Mamy drugiego, ty samica. Jest czwarty gołąbek, super, super, elegancko. I jest białolotka, seryjno. Na tamtej gołębi. Super. Chodź, chodź. A ty lewo. Nie ma. Siadło tam jest. O, jest szósty. Super, fajnie. Jest właśnie. I to jest ta lotniska, chodź, nie, lotniska, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Okej, no siemanko, hej. Chodź. Chodź. Chodź, chodź. Super. Teraz jedynka. Mokre przychodzę, ja pierniczę. Fajnie, to jest ile? 7? Mamy dziewiątego gołębia. To jest... Chodź. Dobra, to masz sympatyczkę, chodź. Chodź.
To jest ten gołąbek. Super. Pierwszy samczyk. Jest, z tych czterech gołębi. Cztery są, wiesz, abyś tutaj dali, troszkę byś go może chyciła ładnie, te poszły na mysku. I to jest kasica, nie asica, asica. Asica. No i super, jest asica, widzisz, a tyle mi chyba narzekał po niej. Także jest asica, wylądowała. Brawo. Jest. A właśnie, że młody pomysł, ale para mokre. Fajnie, widzisz, ale super, ale są mokre te gołębie. A nie. Może wziął? Włóczy jest, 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 jest. O. No jeszcze będzie lot. O. Ale to wszystkie gołębie mokre. Te pieska tam się. O. No. O, przyszła Kasia teraz, widzisz, co bym ci powiedział. No. Aha, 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 aha. Aha. O, ale ty bardzo wszędzie mokre gołębie, bardzo, bardzo. Strasznie mokre. No. No.
No, witam. Lot dobiega końca. W ciągu godziny mamy 15 gołębi. No fajnie, wszystko jest w porządku. No zobaczymy, jak to lot taki, no. Jednak gołębie bardzo przyjdzie mokre, gdzieś w deszczu szły, no ale no trudno jest. Zobaczymy, no. Spisały się samice na medal. Asica troszkę spóźniła, <laughs> Kaśka też, no ale cóż zrobi, tak jest wszystko w porządku. Ta samiczka, co jest w okręgu czwarta, fajnie też siadła, była chyba piąta czy szósta. Jestem zadowolony. No cóż, cieszę się, że dolecieliśmy do końca. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego, dobrych wyników. No cóż, bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim za komentarze, za oglądanie, za wspólny sezon. Zobaczymy, odpoczniemy troszkę, za 2 tygodnie spróbujemy trenować młodymi gołębiami. No też coś nagramy, a jeszcze jak będą wszystkie wyniki, zrobię krótki filmik i opowiem o wszystkim. Także wszystkiego dobrego dla wszystkich. Dobry lot, do usłyszenia.